Dzień dobry, witam Was wszystkich w niedzielne południe, w samo południe. Był kiedyś taki artysta bardzo znany, który zamiast butonierki, tutaj zamiast tego czegoś, ja tutaj mam taki akurat chusteczkę czerwoną celowo, który włożył sobie podczas jednego ze spotkań towarzyskich, włożył sobie ociekającego tłuszczem naleśnika. To była taka manifestacja, że on ma w nosie taki konwenans. Ja sobie włożyłem dzisiaj tak celowo, żebyście zapamiętali sobie o tym naleśniku, to włożyłem sobie takie coś czerwonego tutaj. Bo dzisiaj jest niedziela, jest piękny dzień, także musiałem ubrać i koszulę białą i żeby tutaj godnie wam pewne rzeczy przeczytać i coś ciekawego wam powiedzieć. Mam taką nadzieję, że coś ciekawego. Zacznę od tego, co podpatrzyłem u Wiesia ostatnio, czyli ja akurat zacznę dzisiaj od wiersza. Od wiersza, bo u Wiesia na Wiesiorynkach są wiersze, więc ja podpatruję mojego przyjaciela, mam nadzieję, że oczywiście się nie gniewa. Wiesia znacie, Wiesiu Matuch, tam są wszystkie jego nagrania, możecie sobie wejść, zerknąć. Wiesiu tam opowiada o rozmowach z ojcem i o wszystkich sprawach z tym związanych. Ja mam troszkę inny profil, ja tutaj mówię mniej może o ojcu, mówię więcej o żywieniu optymalnych, o panu doktorze Janie Kwaśniewskim, o panu Tomaszu Kwaśniewskim, czytam z pana doktora fragmenty, czasem tekst, no i oczywiście chwalę się obrazami. Dzisiaj jest jeszcze za mną jest tło, które już nie jest moje, bo okazało się, że ten obraz po skończeniu już nie jest mój, spodobał się jednej z osób i już go zamówiła. Także nie trafi na licytację, może i dobrze, bardzo się cieszę z tego powodu. To jest ten sam, ten obraz za mną. Teraz widzicie, jak on teraz wygląda. Zupełnie nie przypomina tego, co jeszcze wczoraj czy przedwczoraj. Zaczynam od wiersza. Tylko dla ciebie. Jest tam wysoka góra, bardzo daleko. Stąd dobrze całą ją widzę, jej błękitny szczyt, konturem wcięty w jedwabne tło niekończącego się nieba. Chcę dojść do ciebie i pragnę uwierzyć, że gdy będzie już tylko cień u moich stóp, ogarnę całość spojrzeniem i sobą całą duszę. Do ciebie nakłonię i dla ciebie tylko oddam moją miłość. Wiersz pod tytułem Tylko dla ciebie. Autorem jest pan Tadeusz Masłyk. Pokazywałem już wam ten tomik, czytam z tomiku wierszy pana Tadeusza Masłyka. Pan Tadeusz nie pogniewał się, jak mu powiedziałem, że czytam z jego tomiku.
I teraz jeszcze Wam przeczytam. A dlaczego tą górę wybrałem? Dlaczego akurat ten wiersz? Dlatego, że tu na moim obrazie za mną też jest góra. Może jej nie będziecie tak od razu widzieć, ale też są góry i to nie jest jedna góra i rzeczywiście to jest taka góra jak z tego wiersza. I rzeczywiście ten mój obraz ogarnia, próbował, to jest próba ogarnięcia całej całości, bo to jest samochód zwany, pojazd zwany człowiekiem, czy w drugą stronę, jak tam kto woli. Pokażę Wam teraz to, co zasłaniałem wtedy swoją cielesnością. Tak to wygląda tutaj w szerszym kontekście. Widzicie, tak to wygląda. Jak ktoś chce się dokładnie przyjrzeć, to obraz jest w mojej galerii, można sobie go zobaczyć. A teraz Wam przeczytam o wiarygodności drogi. Chodzi o malarstwo jednego z malarzy, opisane w obrazach czasu przez Stanisława Rodzińskiego, przez pana profesora Stanisława Rodzińskiego, nieżyjącego już krakowskiego artystę, nauczyciela Akademii Sztuk Pięknych, rektora przez pewien czas, chyba nawet nie jeden raz, tylko dwukrotnie rektora nawet. Posłuchajcie, co pisze o malarstwie pana Jacka Sienickiego. Niewielu jest polskich malarzy współczesnych, u których rok po roku stwierdzić można wyraźny rozwój, powiększenie sfery niezależności od koneksji, układów, okazji. Niewielu jest malarzy, którzy z uporem i konsekwencją oczyszczają swoją sztukę, czynią obrazy coraz bardziej wyrazistymi, coraz bardziej nasyconymi wewnętrzną treścią i coraz bogatszymi w sens czysto malarski. Pisząc to, myślę o obrazach i malarstwie Jacka Sienickiego. Tak, i to mnie bardzo to ruszyło, bardzo mnie to ujęło. Niewielu jest malarzy, którzy z uporem i konsekwentnie oczyszczają swoją sztukę. Powiększenie sfery niezależności od koneksji układów i okazji. To jest niezłe. Żeby tak się dało, żeby być całkowicie niezależnym od koneksji, od wpływów, od osób wpływowych, od mecenasów sztuki. Wiecie, jak inaczej sztuka wyglądałaby, gdyby każdy malował to, co mu tam gdzieś w środku w duszy gra, a nie pod publiczkę, nie pod to, żeby się przypodobać, żeby się przylizać, żeby to było miłe i fajne. Wszystko inaczej by wyglądało. Już nie byłoby tej wiodącej roli malarstwa, takiego malarstwa społecznego. Byłoby to zupełnie coś innego. Życzę wszystkim, którzy malują, aby nie musieli się korzyć, aby nie musieli malować pod kogokolwiek albo pod jakąkolwiek ideę, która im tam gdzieś została pokazana. Jeszcze pół biedy, jak się z tym utożsamiają, ale jeżeli tego nie ma, to jest katastrofa. I dlatego, co maluje, kto maluje i dlatego, kto potem to odbiera.
Znowu wrócę do mojego obrazu, bo ten obraz ma tutaj w środku jest i serce, i wątroba, i są wszystkie wnętrzności tutaj. I przeczytam fragment o sercu z książki pana Tomasza Kwaśniewskiego ze strony 180. To wiecie co jeszcze, co wam pokazywałem. Zawsze wam pokazuję od razu jeszcze te książki, ten zestaw dwóch książek. Posłuchajcie na temat serca, co pan Tomasz... Krótko będzie, nie zamęczę was. Serce nie pracuje na lekach, pisze pan Tomasz. Leki czasem mogą poprawić ukrwienie mięśnia sercowego, zablokować spalanie mniej wydajnych paliw w sercu, wpłynąć na przemianę materii w sercu, pobudzić wytwarzanie tlenu z glukozy w mięśniu sercowym, ale odbywa się to zawsze kosztem reszty organizmu. Leki działają jak urzędnik, który jednemu weźmie, drugiemu da, ale nie robi tego za darmo. Organizm jako całość zawsze na tym traci. Prawda, że nie zamęczyłem was? Super fragment. I nie trzeba za wiele się tutaj zastanawiać, myśleć, nie trzeba nawet sięgać do Wikipedii czy gdziekolwiek indziej do słowników. Stanisław Rodziński, to co wam tutaj czytałem, Rodziński. Rodzimy się całe czasy, to skądś to nazwa się wzięła, skądś to nazwisko ktoś to uformował od odrodzenia. Przecież wracamy tutaj wielokrotnie, jak te bumerangi. O tym przychodził i ojciec mówił cały czas. Niektórym z nas, bo niektórzy, poznałem taką panią, która w tej chwili już jest taką leciwą, starszą, sympatyczną osobą, która przez kilkadziesiąt lat, chodząc na rozmowy, ojciec nawet nie wspomniał jej, że wracamy tu wielokrotnie. Wracamy tu wielokrotnie. Ja już tu repetuję dosyć sporo z tego, co ojciec mi powiedział, także nie jest to mój pierwszy zakręt, nie wiadomo, czy ostatni, czy nie ostatni, trudno powiedzieć, gdzie oni mnie tam wrzucą, gdzie kiedyś wyciągną. Zresztą te nagrania, mam taką cichą nadzieję, że gdyby przyszło mi tu kiedyś jeszcze znowu repetować, to może trafię na nie. Może gdzieś sobie coś przypomnę, gdzieś sobie coś odszukam i będzie mi może wtedy łatwiej startować już nie od zera. To wam powiem tak, to tak od siebie, nie? Co więcej. Tyle. Nie zajmuję wam więcej pięknego dnia, pięknej niedzieli. Życzę wszystkim cudownego dnia. Wiesiu jeszcze mówił, że solenizantom on zawsze życzy w danym dniu. No, ja nie wiem, kto ma dzisiaj, nie znam wszystkich solenizantów, kto ma tam imieniny wszystkie, ale wszystkim oczywiście życzę wam tutaj, którzy oglądacie, raz jeszcze, abyście mieli piękną niedzielę. Pozdrowienia dla was wszystkich. Trzymajcie się.